W tym artykule, o którym pan mówi, są cytowani politycy P S L-u, rzekomo oburzeni moim wyjazdem, a P S L płacił za ten wyjazd.
Za ten ostatni też?
Tak, za ten ostatni wyjazd zapłaciło Polskie Stronnictwo Ludowe.
A dlaczego oni zapłacili akurat za ten wyjazd?
No to no proszę zapytać Władysława Kosiniaka-Kamysza. Ja go przekonałem, że moje spotkania, które będę miał w Waszyngtonie, bardzo dobrze przysłużą się Polsce i tym kontaktom, które Kosiniak ma z amerykańskimi politykami.
Media donoszą, że poleciał pan tam do Adama Bielana i czy że spotkał się pan z Adamem Bielanem tam?
Ale bzdura, panie redaktorze, no jak mogłem, przecież można sprawdzić listę pasażerów. No ja nawet nie wiem, kiedy był. Ja widziałem Bielana w Waszyngtonie na zdjęciach, tak, w Białym Domu. No bo był, siedział tam koło, ale przecież mnie tam nie było, no przecież pan mnie widział, ja nie byłem z Nawrockim w Białym Domu, no ludzie.
A widział się pan z Bielanem w czasie tej wizyty w Stanach?
Nie, nie, nie widziałem się z Bielanem. No jak mogłem się widzieć z Bielanem, skoro mnie tam nie było? No panie redaktorze, razem z nim, na Boga Świętego. No ludzie, to jest tak nieprawdopodobne bzdury, które temu towarzyszą, które są, ja mam wrażenie, że one raczej, one są elementem jakiejś wewnętrznej rozgrywki w Platformie Obywatelskiej, która napuszcza dziennikarzy na mnie.